To jest visual novel. Napisana przez Jacka Le Hamstera. sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery piksele, cztery kolory. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Niepoważnego Grania. Dziś mam dla was e, bardzo, tak mi się wydaje, przynajmniej ciekawą flaszówkę, gdzie przyjdzie nam zmierzyć się z dużym dylematem moralnym. Mianowicie, no jak sama nazwa wskazuje, musimy zabić dziecko, które jest Hitlerem. Czyli jak zwyczajnie w świecie musimy zabić Hitlera w momencie, kiedy jest on noworodkiem. To, co na pierwszy rzut oka, to, co jakby przyciągnęło mnie do tej produkcji, to oczywiście grafika i to was nie powinno dziwić, pikseloza ośmiobitowa. Bardzo mi się ten styl podoba i warto mieć na uwadze te cztery kolory, ponieważ każde zakończenie nosi jakiś tam kolor, tak? Czy, czyli jak łatwo się domyślić, mamy cztery zakończenia i powiem wam, że o ile dwa zakończenia są bardzo proste do jakby zrozumienia, o tyle dwa następne już są o wiele trudniejsze. Wiem, że to takie blade zakończenie, to, to takie pomarańczowo blade, coś takiego. To było zakończenie, które zajęło mi najwięcej czasu. Kombinowałem, kombinowałem i w sumie kombinowałem źle. Ale okej, przejdźmy do samej gry. Tylko może jeszcze ściszę, żeby, bo wiecie, to tak, tak różnie to może być. Okej. Oto i my. Witaj w agencji. Mam nadzieję, że jesteś gotów na swoją pierwszą misję. Wielu przed tobą zawiodło. A kto jest celem? Najpierw pozwól, że opowiem ci o naszej agencji. Więc nasza y, praca jest wysoko klasyfikowana. Naprawiamy historyczne błędy spowodowane przez rodzaj ludzki poprzez pójście w przeszłość. Mm, podróże w czasie? Dokładnie. Cel to osoba, która w późniejszym okresie stanie się przyczyną wielu milionów śmierci. Hmm, ciekawe kto to. To Hitler. Ale on nie wiedział. Nie ma dowodów. Nie no dobra, Idź, idźmy dalej. To nie będzie problem. Nienawidzę tego gnoja.
Ale jest jeden mały szczegół. Możemy wysłać cię jedynie do tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Czyli do roku, kiedy się urodził. Będziesz wtedy miał dwadzieścia cztery godziny, żeby zabić, żeby zabić niewinnego znanego jako Adolf Hitler. A więc y, prosisz mnie o to, żebym zabił Hitlera, który jest dzieckiem? To będzie twoje przeznaczenie. Czy akceptujesz tę misję? Proszę, weź tę broń. Okej, bierzemy broń. Świetnie, mam nadzieję, że... Yy, no, że wykonasz tę misję. Zostaniesz ulokowany w pokoju, gdzie znajdziesz cel. I kiedy już go, kiedy już go pokonasz, czy tam usuniesz, zostaniesz z powrotem wysłany do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Okej. Więc... A czekaj, co jeśli? Okej, więc jesteśmy u Hitlera i wiem, że to wszystko się może wydawać dziwne, ale to o, ogółem e, problem jest taki, że ja już grałem parę razy w tę grę i to jest tak, że jeżeli podejmiemy jakieś kroki, jeśli podejmiemy jakieś kroki, to one się jakby pojawią, czyli ja na przykład, jak widzicie na tym obrazie są takie trzy czarne punkciki, w tym dwa blisko siebie, to dlatego, że strzeliłem w obraz. I jeżeli będę powtarzać cały czas tę misję, to właśnie te punkty nadal się tam będą znajdować. Matka i dziecko razem mm, wyglądają szczęśliwie. Ach, gdyby tylko wiedzieli. No, teraz definitywnie jest to Hitler dziecko. Księżyc wygląda pięknie tej nocy. Cóż, mam... Aha, dobra. Dobrze, więc może na samym początku po prostu zróbmy to, co do nas należy, czyli zabijmy je. Po tym, jak, jak zdjąłeś swój cel, poczułeś, jakby czas się zamroził.
Coś stało się z twoją, swoją energią życiową. Historia została zmieniona na lepszą czy gorszą, kto wie. Ale jedną rzecz wiesz. Przez wypełnienie swojej misji stworzyłeś nową rzeczywistość dla dwa tysiące dziewiętnastego roku. I w tej rzeczywistości nie istniejesz. Okej, i to jest... To jest y, pierwsze zakończenie, zakończenie białe. Ogółem nie powinno być tych, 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 tych kwadracików. To znaczy, jeżeli pierwszy raz byście grali, nie? Okej, i gra nas wyrzuca do początku.
Kill baby Hitler.
Y, niestety nie możemy pominąć tej początkowej kwestii. Dlatego będę ją przewijać. Tutaj praktycznie nic się nie zmienia. Więc tym razem postaramy się nie zabijać y, Hitlera. Ktoś może zapytać, no ale czy to, że zabiliśmy Hitlera i nie powstaliśmy, znaczy, że byliśmy jego krewnymi? No nie, ale sami wiecie, że jeżeli... Ach, mogłoby dojść do tego, że no, na przykład nasi rodzice się nie spotkali w pewnych okolicznościach, bo, bo nie było jakiegoś miejsca, które mogłoby się utworzyć i tak dalej, i tak dalej. Więc nie wysuwajmy aż tak daleko idących wniosków. Okej, teraz kiedy czas się wyzerował, to i wyzerował się, wyzerowało się nasze dziecko. Mamy też krzyż. Początkowo myślałem, że jak się zestrzeli krzyż, to coś się stanie. No bo po jego zestrzeleniu on znika. Więc byłem przekonany, że może to ma związek z jakąś, z jakąś e, opcją, zakoń-, jakimś zakończeniem. Możemy wziąć marker. A więc to jest Hitler. Jest celem, który muszę wyeliminować. Ale czy ja naprawdę powinien, powinienem zabijać dziecko? No cóż, jest on odpowiedzialny za wiele śmierci. Wygląda słodko. Ale jest też mordercą, potworem. Wygląda tak niewinnie jako dziecko.
Muszę podjąć decyzję. Możemy mu też namalować markerem wąsy. O! I właśnie dlatego wcześniej miał wąsy, bo mu je namalowałem. Okej. Zróbmy też może tak, żeby na obrazie miał wąsa. No i tym samym nie udało nam się go zabić. Właściwie nie tyle nie udało, co podjęliśmy decyzję, żeby go nie zabijać. I z powrotem sobie tu lecimy. Wygląda na to, że spudłowałeś w nieruchomy obiekt, cel. E, może powiesz mi, co tu się zadziało? Mm, nie mogłem dobrze wymierzyć, coś takiego. Aha, ten, aha, nie mogłem dobrze wymierzyć, bo cel był za mały. Widzę. Nieważne jaka... Nieważne... Na, aha, widzę, że bez względu na to, na grawitację tej sytuacji, twój, twoje poczucie sarkazmu jest niezastąpione, czy coś takiego. A, czyli zawsze chciałem być komediantem, czy rozpocząć karierę, czy rzucić ją? Hmm, co za marnotrawienie talentu. Cóż, mam dla ciebie dobre wiadomości. Mm, odkąd y, nie wypełniłeś swojej misji, jesteś zwolniony z naszej agencji. E, tam są drzwi. E, możesz iść. Dziękuję. Mam nadzieję, że nie, nigdy się już nie spotkamy w niedalekiej przyszłości. Mogę ci to, znaczy, mogę ci to obiecać. Okej. I w ten sposób również giniemy. Znaczy w pierwszym zakończeniu nie tyle żeśmy zginęli, co przestaliśmy istnieć. No i to jest zakończenie czerwone, w którym zginęliśmy i cóż. I te dwa zakończenia są najprostsze, no bo wiecie, albo zabić, albo nie zabić, to prosty wybór. Teraz zajmiemy się zakończeniem, które zajęło mi najwięcej czasu pod względem domyślenia się, co należy zrobić. Właściwie to się nie domyśliłem, właściwie to obejrzałem filmik, na którym ktoś to zrobił. Z racji, że grałem to w momencie, kiedy gra była w miarę świeża, to jeszcze nie było jakichś większych solucji. Okej, więc co musimy zrobić, aby mieć to blade zakończenie?
Otóż to jest w ogóle ciekawa rzecz. Niby taka banalna, kombinowałem jak mogłem z tym krzyżem, z różnymi obiektami w pokoju, z wielokrotnym się przenoszeniem, ale nic to nie dało, bo jeszcze jest taka kwestia, że e, jeszcze jest taka kwestia, że czasami nasz bohater pojawia się jako koleś z rudą brodą i rudymi włosami i byłem przekonany, że to ma jakiś związek z kolejnym zakończeniem. Okazuje się, że nie. Okej. No dobra, zabić dziecko. Okej, proszę weź broń. I naszym zadaniem jest tutaj nie wzięcie tej broni. Musimy po prostu poczekać. Eee, myślę, że nie wyraziłem się zbyt jasno. Jesteś pod, jesteś pod moimi rozkazami. I daję ci teraz dokładne rozkazy. Dam ci jeszcze jedną szansę. Weź broń. Teraz! Eee, nie, bo ja nie wiem, jak z tego korzystać. I w ogóle to nie jest dobry pomysł. Widzę, że mamy tutaj mały problem. Więc co jest w twojej, w twoim umyśle? Hmm, wydaje mi się, że nie jestem właściwą osobą, żeby na tego typu robotę. Czy chcesz mi powiedzieć, że nie możesz nawet zabić dziecka? No właśnie, dzieci to mój słaby punkt. Widzę, mój błąd. Myślałem, że mogę na tobie polegać. Ale jesteś tylko owieczką. Nie jesteś wystarczająco dzielny, by podejmować ciężkie decyzje. Więc chcesz, aby inni odwalali brudną robotę. Jesteś zwolniony. Idź do domu, połóż się na tam swojej kanapie i obejrzyj trochę T V. Aha, no spoczko. I niby mogłoby się wydawać, że zakończenie jest takie jak poprzednie, ale nie, po prostu wychodzimy. I koniec, to jest to zakończenie. Powiem wam, że w momencie, kiedy miałem białe, czerwone i czarne, to to zakończenie wydało mi się trochę mało satysfakcjonujące. Ale niemniej nie mogę powiedzieć, że nie byłem zadowolony z tego, że jednak, no wiecie, sto procent, nie? Teraz weźmiemy ostateczne i chyba najlepsze zakończenie ze wszystkich możliwych. Dobrze, pozwólcie, że to znowu mm, przyspieszę, bo nie ma sensu tutaj się wdawać w szczegóły.
No dalej, dobra, bierzemy broń. Tym razem nie jest tak, że odmawiamy mu. Okej. Możecie też zauważyć na tym wehikule czasu, że w e, tym bladym kwadraciku po lewej stronie te kreski się zmieniają. To znaczy, to są takie jakby liczby. Jeżeli byśmy teraz na przykład nie zabili Hitlera i potem grali jeszcze raz, to byłoby dwanaście. Okej. I tu powiedzmy, żeby odnaleźć to, co trzeba zrobić, trzeba po prostu bacznie klikać na różne miejsca. Widzicie, tu mamy księżyc, co nie? Ale jeżeli byśmy skierowali się troszeczkę niżej przy oknie, to pojawiają się takie trzy znaki zapytania. I jeżeli byśmy ciągle błądzili, e, tam grali, jeżeli byśmy ciągle pudłowali e, w to dziecko, to tak gdzieś za piątym razem pojawiłaby się nam tutaj pewna postać. A jeżeli byśmy strzelili tu... Yy, co? Zapytałem się ciebie, co robisz. Kim ty jesteś? Jestem Jupa. Jestem tutaj, żeby zatrzymać idiotów takich jak ty przed zniszczeniem kosmicznego czasokontinuum. Kosmicznego? Czekaj, co? Jest pięć... No aktualnie jest pięć czasów. A ty podróżujesz w czasie. Po cholerę to robisz? Ja tylko, ja zostałem wysłany, żeby... Co? Ja zostałem wysłany w czasie, żeby zabić Hitlera dziecko. Znaczy dziecko Hitlera. E, dziecko? A co to jest dziecko? To jest taka słodka rzecz. Je- Jezu, czuję się jak, jak w kucach z Bronxu. To, no, no, obok ciebie. Boże, ten wąs z markera. E, to jest słodkie? To znaczy, nie tak naprawdę, nie dosłownie, bo on w przyszłości będzie masowym mordercą. No to czemu go nie zabijesz? Nie mogę zabić dziecka, nie mogę zabić czegoś tak słodkiego. A poza tym, jeśli zabiję to dziecko, to to stworzy nową rzeczywistość dla dwa tysiące dziewiętnastego roku. I w tej rzeczywistości nie będę żyć. Po prostu zniknę. A czekaj, a skąd ty to wiesz? Zaufaj mi, po prostu wiem. A to nie możesz po prostu nie zabijać tego dziecka? To bezużyteczne, bo wtedy wyślą kolejnego zabójcę z przyszłości, żeby je zabił. I to się nigdy nie skończy. Hmm.
Myślę, że to zagubiłeś jedną możliwość, ponieważ co by się stało, gdybyś nie wrócił do dwa tysiące dziewiętnastego roku? To wtedy ta przyszłość nigdy nie, by nie istniała. E, więc co na to powiesz? Dzięki, ale co ja właściwie będę robić w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku? Przecież nie ma internetu. A czemu nie polecisz ze mną i będziemy podróżować w kosmosie? Tak, świetnie, to brzmi wspaniale. Odwiedzimy wiele różnych planet i spotkamy sexy kosmitki. Świetnie, cieszę się, że ci się tak podoba. No to chodźmy. A poczekaj, jeszcze jedna rzecz. Czy mogę zabrać ze sobą <laughs> dziecko? Oczywiście, czemu nie? Weź wszystko, czego chcesz. Okej, więc lećmy w kosmos. Ja, Jupa i dziecko Hitler. Da, to było dziwne. I to jest zakończenie takie prawdziwe, dlatego że dlatego, że tutaj gra nam się nie restartuje. Po prostu jest koniec. Sami przyznajcie, że to bardzo, bardzo ciekawe zakończenie. Więc jak widzicie, Hitler żyje sobie w kosmosie, tak właśnie jest. Ta gra nas tego uczy. Fajnie się porusza tym ufem, aczkolwiek nie, nie da się nim nic innego robić. Fajnie byłoby strzelać jeszcze. No i to była gra Kill Baby Hitler. Przyznajcie, jest w niej coś takiego ciekawego. W sensie, wiem, że ona jest głupia, ale, ale bardzo mi się podoba właśnie przez to, że jest głupia. I życzyłbym sobie więcej takich produkcji. Tam niektórzy ludzie pisali, że woleliby więcej zakończeń, ale szczerze mówiąc, no sami widzicie, że zrobiłem tutaj cztery zakończenia, jeszcze przyspieszałem dialogi, no i wyszło dwadzieścia jeden minut, więc no cóż. Okej, to ja się wtedy mm, z wami żegnam i do następnego.